Cześć, siemano, z tej strony Jarek i witam was, kochani, na serii Dzikie, Rolnik z Dzikiej Doliny. Oczywiście w farmingu dwadzieścia dwa, <laughs> jeszcze chciałem powiedzieć dziewiętnaście, ale nie. Słuchajcie, no kurde, zasypało mnie. O Jezu, trzeba by coś poodśnieżać tutaj. Tutaj widzę, sąsiad jechał, ale mu ciągnik zepsuł się, słuchajcie. Kurde, i, i co? I sołtys przyszedł do mnie. No to co? Jarek, idź pal, idź pal ciągnik. Dobra, to idę. Także idziemy, słuchajcie, palić ciągnik. O, tutaj jeszcze koguciki. Sprawdzałem akumulatory, czy działają. Ale chyba trybi, kurde. Także jadymy, słuchajcie, odśnieżać yy, drogi. Taki, kurde, luźny odcineczek dzisiaj. Yy, także tak, weźmiemy sobie od razu yy, wyjazd z gospodarstwa. Odśnieżaj mnie tutaj, porządnie tylko. Także no, lecimy, słuchajcie, podśnieżamy tutaj drogę główną chociaż, aby samochody miały jak jeździć. Yy, no i cóż, kurde, bo widzicie, jak się ślizgają, nie? Nie widzicie, bo jeszcze nie ślizgają się, no ale będą. Także cóż. Dzisiaj, kurde, odcinek zimowy dawno był, słuchajcie, na moim kanale, więc trzeba by było coś ponagrywać. Także słuchajcie, poodśnieżamy sobie troszkę tutaj i w gospodarstwie, może jak zdążymy, zobaczymy. No dobra, także jadymy, kurde.
Tam widzę dalej chyba odśnieżone, słuchajcie, to tylko tutaj. Ten kawałeczek trzeba by było odśnieżyć. Panie, zaraz, panie. Czekaj pan trochę. No, także, kurde, myślcie co, piszcie co tam chcecie, kurczę, jak to mówią na temat tego odcinka. Yy, dajcie znać, czy wam się ogólnie takie akcje podobają, nie? Yy, bo wiecie, no ja tak sporadycznie robię zimę w farmingu, ale że jest, no to yy, są pory roku, że tak powiem, to chciałbym, wiecie, no podśnieżać, porobić coś tu, nie? Także no, może jeszcze jakąś, słuchajcie, wycinkę lasu zrobimy tutaj, yy, ponieważ, no wiecie, kurde, mamy tutaj dziką dolinę, która jest yy, terenem takim, że jest dużo drzew, nie? Także może by coś, kurde, na opał wyciął, słuchajcie. Co by na to? Też pis-, możecie pisać, nie? Śmiało. Co tam o tym sądzicie, pomyślę. Także kurczę, no bo z drzewem, słuchajcie, jeszcze się nie zajmowałem w tym farmingu tutaj. Także no, luksus je. Tam do głównej, aby tylko odśnieżyć, nie? Sąsiad gdzieś idzie, słuchajcie. Spieszy się bardzo mocno. Nie wiem dlaczego i po co. Wiecie co? Czekajcie, ja jeszcze coś sprawdzę. Czemu on mi tak... Zaraz, panie, kurwa. Yy... Dobra, ustaw zapotrzebowanie mocy. Tutaj, kurde, no, dziadostwa narobiony. Zawsze zapominam, słuchajcie, tego zmienić, nie? O, teraz jak odpalę, to on będzie szedł. A tak to wiecie, on biegami miesza, nie? Także aby w swojej wiosce, słuchajcie, podśnieżać i luks, nie? No. Także już jesteśmy poza Dziką Doliną. Więc tutaj nie będę, że tak powiem, ingerował w to już.
Jeszcze, żeby tak ładniej było, słuchajcie, to odtąd zacznę, nie? A tam już dalej nie będę, słuchajcie, bo to nie nasza wioska jest, nie? Także tutaj chodzi głównie o to, żeby tylko właśnie podśnieżać, kurczę, w naszej wsi pięknej, nie? Nie no, słuchajcie, ja muszę screenshot robić, wybaczcie mi, kochani, ale to jest tak piękne tutaj, na tej dzikiej dolinie, że to jest po prostu niebo w gębie. Także tutaj, słuchajcie, no pełen, kurde, szacun oczywiście dla pana Jankusa. Yy, dziękujemy w imieniu jeszcze raz, kurde, widzów i moim, kurde, naprawdę piękna mapa, piękny klimat. Tutaj ta zima sprawia, że aż chce się grać, nie? Także Jankus, kurde, serdeczne podziękowania tobie jeszcze raz, kurde, naprawdę. A już niedługo może, kurde, słuchajcie, za jakiś czas w ogóle, no, to samo tam zaczęli robić, słuchajcie, mapę właśnie yy, z Riotem. Nie wiem, jak ona tam się nazywa to konkretnie, bo zapominam nazwy zawsze, nie? Przypadkowo, o, przypomniało mi się. Przypadkowo czy jakoś tak, słuchajcie, także czekam z niecierpliwością też na tą mapę od Riota i od Jankusa z Reala. Gmina Sząży, Szążczyżewoszyce. O kurde, jaki trudny napis. Panie, kto to tak wymyślił? <laughs> O Jezu, Jankus, ty to naprawdę musiałeś, kurde, tutaj, że tak powiem, wysławiać się. Także podśnieżamy sobie, słuchajcie. I myślę, że odcinek będzie luks.
Ogólnie to słuchajcie, wyłączyłem automatyczny zapis, bo mnie denerwuje, nie? Wiecie, czasami na odcinkach już na pewno się przyzwyczailiście, że ja robię te screenshoty, nie? No i kurde, że tak powiem, no masakra. Już tak mnie to zdenerwowało, słuchajcie, do tego stopnia, że no postanowiłem ogólnie, yy, postanowiłem ogólnie, słuchajcie, kurde, wyłączyć to na, na cele odcinkowe, nie? Bo wiecie, tam na live'ach jak gram sobie tam licho, jak kliknę ten escape, nie? No to tam jak się zapiszę trochę, no to nic się nie stanie, nie? Także sołtys nam tutaj, kurde, mam nadzieję, że troszkę pieniążków przeleje, słuchajcie. A, jesteśmy znowu na wiosce. Tutaj sąsiad jeszcze widzę po kukurydzy nie zaorał, słuchajcie. Także troszkę, to wiecie co? Yy, teraz wezmę rurę, odwrócę inaczej. Yy, tak do góry, tylko że... O właśnie, słuchajcie, w tą stronę, żeby nie, bo nie chcę, żeby mi na podwórko yy, sypało, nie? Bo po co i dlaczego? O, tam. Także tam niech sobie pruszy, słuchajcie, na, na las, na te, na pola, nie? Po co nam tutaj tego? No i wieś, kurde, odśnieżona, słuchajcie. Bardzo dobra robota, panie majster. dziesięć minut odcinka, także spoko. Tutaj się, słuchajcie, pług zepsuł dla sołtysa. Nie wiem dlaczego, ale no kurde, trzeba odśnieżyć tutaj też dokończyć, nie? Także no.
Także zima jest zimą, słuchajcie, no. Jakie plany, słuchajcie, na tą serię? Chcę mieć potężny kredyt tutaj. Nie wiem, czemu mi dźwięk z gry przerywa w O B S-ie, ale dobra. Kurde, wiecie co? No mam, kurde, plan, że tak powiem, tutaj wziąć duży kredyt, nie? O, sąsiad widzę na przystanek na P K S czeka. Czekajcie. Ej, sąsiad! Ej, co ty tu pikasz? Hm. Jakiś napity chyba, nie będziemy go prowokować, słuchajcie, bo jeszcze nam bułę wyebę. O, ktoś znak, kurde, uwalił ostro. Nie można tak robić, ej. Kurde. Kurde, zasypało nas nieźle, słuchajcie, no. Także tutaj też, słuchajcie, do drogi, nie, i z powrotem będziemy lecieć, bo nie ma sensu, że tak powiem. Nawet rurę mogę odwrócić już. Oj, na sąsiadki, kurde, akurat polecy. O, sąsiadka, uważaj pani. Także, kurde, no. Yy, mi się oczywiście podoba takie, podobają takie akcje, nie? Zaśnieżania. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. A się okaże, słuchajcie, to jak przyjmiecie to, nie? Ten odcinek ogólnie. Wszystko zależy od wyświetleń. Dobra, tutaj nam nikt nie płaci, słuchajcie, to tutaj nie będziemy, yy, że tak powiem, szkoda ropy, nie? Hej! Sąsiad nie widzi, że tu sprzęt jest do odśnieżania? Tak się wcinasz, kurde, jakbyś, nie wiem.
O, i już jest luks, słuchajcie. Już jest luks. Za dużo to tutaj nie będę nagrywał, myślę, bo to nie ma sensu, słuchajcie, najmniejszego, nie? Także to ma być taki, kurde, krótki pokaz tylko, nie? Tego, jak to się robi. Także zima jest i zima pójdzie zaraz, słuchajcie, będziemy przewijać ogólnie na... Yy, kurde, na inne już, że tak powiem, miesiące, nie? No bo obrządków raczej tutaj nie będę u krów robił, bo myślę, że to nie ma sensu z racji tego, że yy, już, kurczę, wczoraj był odcinek właśnie z serii Rolnik z Podlasia z obrządków, był odcinek z serii Niemieckie Gospodarstwo Rolne z obrządków, także tam tych obrządków, wiecie, też tak dużo nie chcę robić, nie zbytnio. No i jeszcze może jeden odcinek, słuchajcie, nagramy zimowy, tak żeby jeszcze ten klimat trochę pociągnąć. Jeden odcinek zimowy nagramy, słuchajcie, z wycinki drzew. Także też dajcie znać, co o tym sądzicie, jak będziecie chcieli oczywiście. Szkoda, że to tak pomału jedzie, słuchajcie, no ale wiecie, też, że tak powiem, odśnieżanie to szybko nie schodzi, nie? Także no nie oszukujmy się. Fajne gospodarstwo tutaj na górce jest, no nie? Może kiedyś, słuchajcie, yy, zrobimy serię tutaj na kanale.
Właśnie z Waneleku, nie? Na tej serii, słuchajcie, będzie on miał swoje tutaj gospodarstwo, a ja będę miał swoje większe, nie? Jakby bardziej rozwinięte. Bo nie ukrywam, że słuchajcie, taki pomysł na serię też mam. Bo tutaj takie puste gospodarstwo, to wiecie, no to kurde, tak szkoda, żeby to stało, nie? On tu, wiecie, odziedziczy po dziadku swoim czy coś i kurde, będziemy robić we dwóch, że tak powiem, nie? A to wiesz, wiecie, a to on be, będzie mi pomagał, nie? A to ja. Także wiadomo, wspierać się trzeba, nie? Ogólnie to jest jeszcze pomysł taki, tylko że ten teren jest bardzo górzysty. Jest taki pomysł, słuchajcie, żeby po prostu zrobić pastwisko w oddali domu, nie? Na przykład, tak jak wiecie, ludzie mają w gospodarstwach, nie? Te większe, no to już wiadomo, się krowy wypędza i, i pasie się gdzieś na łące czy coś, nie? Także nie ukrywam, że takie coś też chciałbym zrobić. No, na tą serię naprawdę dużo planów mam z racji tego, że to jest piękna mapa, nie? Mimo że jest wymyślona przez Jankusa, to nie jest z Reala, ale jest naprawdę piękna. No, także tak, dojeżdżamy, słuchajcie, do gospodarstwa już w końcu. Więc jeszcze na szybkości myślę, że dróżkę jakąś zrobimy na gospodarstwo i będzie koniec. <laughs> No niestety samochody nie umieją, słuchajcie, tutaj wyprzedzać, nie? Także muszą, słuchajcie, toczyć się za mną. Cóż poradzisz? Tutaj damy jakoś tak na dach, słuchajcie, wiecie co, bo... Nie no, na, na dach to bez przesady. Czekajcie, to pewnie do chlewni mi sypie. Ja tak myślę. Nie, dobra. <laughs> Już się bałem, słuchajcie, że mi do chlewni będzie sypać, nie? Dobra, to tu mniej więcej tak mam wyjazd zrobiony.
Tutaj trochę manewrów, bo wiecie, yy, ogólnie no to gospodarstwo odśnieżać to jest trudniej, nie? Nie ma co się oszukiwać. dwadzieścia jeden minut odcinka, słuchajcie, kurde, bardzo dobra robota. No i dobra, jeszcze tutaj, słuchajcie, dróżkę zrobimy yy, sobie, na, żeby po prostu po gospodarstwie się poruszać, tak? Tutaj odśnieżymy te big baki, no. One są te zafoliowane, także wiecie, one nie przemokną, nie? Tutaj do świnek elegancko odśnieżymy i będziemy się, słuchajcie, żegnać, bo yy, miał być krótki odcinek, a znowu wyszedł długi. Kurwa, o, panie Stasiu. No w tym sezonie kukurydzy nie mam, słuchajcie, przykro mi bardzo, no. Będę musiał skusić się na to, żeby po prostu yy, kupić yy, siano kiszonkę, nie? Ojej, kurde, co ja tutaj przypandoliłem tak? Panie, coś pan narobił. Tutaj tej dróżki nie będę, słuchajcie, odśnieżał, bo nie ma, nie ma nawet po co i na co, nie? Nada. Szkoda ropy, słuchajcie. Wiecie co jeszcze zrobię, tak? Yy, że po prostu, o. Tutaj gdzie jest, yy, tutaj gdzie jest, że tak powiem, skos, to tak wytnę, aby dróżki były, słuchajcie, i tyle, nie? To mówię i cześć. Kejsior nas stoi oczywiście w śniegu. Kurde, bo, że tak powiem, nie, nie chowam go, słuchajcie, bo ja go używam, nie? Ogólnie. Tutaj do przestawiania balotów, big bagów.
Dobra, może jeszcze tutaj. Yy, tak o, żeby aby, aby odjechać na szybkości, nie? Dobra, cyk. Myślę, że gospodarstwo jest odśnieżone luks. Aha, kogucików nie zgasiłem, także yy, ja, słuchajcie, będę się z wami żegnał. Czekajcie, tylko muszę, kurde, Pudziana wyłączyć, bo chyba nie mogę drzwi zamknąć. Ej, czemu nie mogę drzwi zamknąć? Dobra, mogę. Ja idę, słuchajcie, do domu, bo zmarzłem już, że tak powiem, kurde, jak dziot. Yy, także idę sobie, kurde, ciepłą herbatę zrobić. Yy, kurde, że tak powiem, muszę się wygrzać, bo ta zima to mnie dobije, kurde. O, widzieliście, jak teraz, kurde, jest? Dobra. Także ja się z wami, słuchajcie, żegnam. Yy, w imieniu swoim. Yy, idę sobie, kurde, do chałupy. Chałupy wam nie pokażę, będzie, będzie to za dużo widzieć. Także siemaneczko, do następnego strzałeczka. Cześć!